Cześć! Przeżyliśmy tutaj we Wrocławiu na Biegu Kobiet niesamowite chwile z Onkosztabem. Było nas tysiące i wszystkim nam chodziło o jedno, o profilaktykę raka piersi i raka szyjki macicy. Pamiętajmy, kochani, aby się badać, aby nie bać się iść do lekarza, wykonać USG, mamografii, ale samo badanie też jest bardzo dobrym pomysłem. Stań przed lustrem, popatrz na swoje piersi, zobacz, czy się nic nie zmieniło, czy są w miarę do siebie podobne, a później się po prostu pomacaj. Najlepiej weź dwa palce i tymi dwoma palcami delikatnie, kroczek po kroczku macaj, czy nie ma żadnego zgrubienia, czy nic się nie zmieniło od ostatniego razu. Jeżeli coś Cię zaniepokoi, najczęściej intuicja nas nie myli. Idź do lekarza i się zbadaj. Wczesne wykrycie to życie.